Jak się koty odnajdują wszystkie razem tutaj?
Muszą, nie mają wyjścia. Pewnie, żeby się przydała jeszcze jedna woliera.
Zobaczmy sobie, bo tak, tutaj jest jeden kot, drugi, tam jest trzeci.
Natomiast każdy ma kawałek miejsca, dokładnie.
Widzę, że zróżnicowane są te przestrzenie.
Tak. Wybierają sobie, póki co jest na tyle duża ta woliera, że znajdują sobie miejsce. Natomiast no wiadomo, czym więcej kotów, tym ta przestrzeń na jednego się zmniejsza analogicznie.
A jak to w zimę wygląda?
W zimę no one są zacnymi kotami, także one są przyzwyczajane. Myśmy przez dwa lata przyzwyczajali koty do tego, żeby były na zewnątrz, więc tu po prostu jest zwiększona, lepsza ilość karmy wysokobiałkowej.
To widać ewidentnie, że ten kot jest naprawdę, tu jest okres już praktycznie prawie że letni, więc futro jest zupełnie inne niż te, które będzie na zimę, ale przypuszczam, że na zimę to będzie prawdziwy, prawdziwe takie futerko grube, które będzie bezpieczne dla tych kotów, żeby nie było im po prostu zimno.
Tak. Zimno, dokładnie. Budy są dosyć dobre, także tak jak mówiłam, nasze budki dają zabezpieczenie.
Jeszcze zerkniemy sobie w środku, to jeszcze za chwilę.